Cześć. Żeby programować mikrokontrolery w CodeBlocksie, potrzebujemy doinstalować do niego dodatki takie jak WinAVR oraz musimy sobie zainstalować AVRDUDE, który posłuży nam do wgrania programu na mikrokontroler. WinAVR z SourceForge'a instalujemy. Jest on stary dosyć, ale do podstawowych zastosowań się bez problemu nadaje. Zainstalujemy go z domyślnymi ustawieniami. Możemy sobie tam odznaczyć, że Notepada na przykład nie chcemy. AVRDUDE pobieramy z GitHuba i instalujemy go z domyślnymi ustawieniami. Potem przechodzimy do CodeBlocksa, wchodzimy w ustawienia, kompilator, wybieramy, że chcemy kompilator dla A V R-a i potrzebujemy toolchaina. Domyślnie tutaj jest pusto, dajemy autodetect, on nam wykrył, że jest nasz WinAVR, ale tu jest ważna notatka, że musimy wskazać mu folder bin, bo dopiero w nim znajdują się wszystkie potrzebne narzędzia, więc klikamy tutaj, wybieramy bin, wybierz folder i on już na spokojnie sobie tutaj wszystko znajdzie. Klikamy OK, wchodzimy w Tools, konfiguruj i nie mamy zazwyczaj tutaj nic, jak pierwszy raz coś konfigurujemy. Dajemy dodaj i uzupełniamy tutaj odpowiednie pola. Ja to już zrobiłem, dlatego sobie mogę zedytować. Nazwałem go programator. Podajemy tutaj ścieżkę do pliku wykonywalnego AVRDUDE, bo on będzie nam służył do wgrywania. Jeżeli już go kiedykolwiek używaliśmy, no to znamy, co to tutaj trzeba wpisać. Minus P, dolar M C U. Jest to zmienna, która się tworzy w CodeBlocksie i odpowiada za nazwę mikrokontrolera. Ona się sama definiuje, gdy my tworzymy poprzez aplikację A V R-a. Myślnik C U S B A S P, myślnik P U S B to jest nasz programator, a to jest to, gdzie on jest podłączony. Myślnik B definiuje nam prędkość, myślnik V określa nam, czy chcemy weryfikować kod, a tu już mamy naszą ścieżkę do pliku hex, który będzie wgrywany. Chcemy go wgrać do flasha. Dolar project dir określa nam już domyślnie CodeBlocks, ponieważ jest to zmienna, która nam odpowiada za to, gdzie się znajduje nasz projekt. My chcemy wejść potem do bina debug, bo tam się tworzy nasz plik hex i dolar project name to jest nazwa naszego pliku i ona się aktualizuje sama, gdy tworzymy sobie projekt. No i kropka hex to jest nasze rozszerzenie. Dajemy OK, zamykamy. Chcemy stworzyć nowy projekt dla A V R-ów. Następny.
Nasza ścieżka do folderu, gdzie chcemy to zrobić. Potrzebujemy podać nazwę. Niech to będzie test. Dalej zostawiamy tak, jak jest domyślnie. Dalej zmieniamy z szesnastu megaherców taktowania na osiem. Taka jest domyślna w Attiny. Tu najważniejsze, żeby wybrać poprawny mikrokontroler, dla którego to ma być. Możemy zostawić wszystko tak, jak jest. Pasuje nam. Mamy maina. Tu możemy sobie napisać jakiś przykładowy nasz program. Niech to będzie typowy blink. Ustawiamy port B na wyjścia. W pętli będziemy ustawiać stan wyjść na wysoki oraz niski, na przykład co dwadzieścia milisekund. Możemy sobie teraz nacisnąć tutaj build i nam się skompilował już nasz projekt. Tak jak potrzebujemy. Jak wejdziemy w build log, to możemy sobie wszystko tutaj podejrzeć, co się tutaj stało. A następnie wchodzimy w Tools, klikamy programator i nasz program wgrywa się na mikrokontroler. Po wgraniu na nasz mikrokontroler dioda zaczęła nam mrugać. Jeżeli dostaliśmy jakieś ostrzeżenia z AVRDUDE, no to najczęściej błędnie jest podpięte po prostu połączenie na płytce stykowej. Jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, no to najłatwiej sprawdzić to w dokumentacji dla naszego mikrokontrolera. Zawsze jest tutaj rozpiska, co odpowiada za co oraz jakie mamy dostępne porty.